Witajcie. Ostatnio zauważyłem, że przypadkowo znalazłem post Michalkiewicza, że jak on żebrze pieniądze o mieszkanie. O pieniądze i darowizny na mieszkanie. I po prostu parsknąłem śmiechem. Bo jak trzeba być bezczelnym i podłym człowiekiem, mając tyle pieniędzy do sprzedaży swoich książek, publicystyki, za wywiady, które on bardzo często udziela publicznie na wyjazdach, na eventach. Ja nie rozumiem, jak tak można w bezczelny sposób prosić o darowiznę. To normalnemu człowiekowi nie przystoi. Wstyd. Dla mnie nawet to i hańba, żeby można było się do takich czynów się posunąć. Nie żal mi tych, którzy jednak tam wpłacili. Niektórzy mówią, że Michalkiewicz otworzył im oczy. No wiadomo, jak się nie używa mózgu, to i ktoś musi uświadamiać. Tylko powiedzcie mi, skąd on niektóre informacje dostaje. To trzeba mieć jakieś powiązanie, żeby jakieś te informacje zdobywać. Nie ma nic za darmo, coś za coś. Zastanawiające to wszystko. Ludzie się dają nabrać na wszystko, dosłownie. Tylko dokąd to będzie zmierzać? Dokąd to będzie tak trwało? Takie chore jazdy. Dokąd ludzie sławni na całą Polskę będą wykorzystywać społeczeństwo swoich fanów do swoich prywatnych celów. Na moje oko darowizny, publiczne zbiórki powinny być karane.
Przede wszystkim osoby, które są zamożne, które osiągają swoje dochody, nie powinny mieć w ogóle prawa na organizowanie jakichkolwiek zbiórek. Bo to jest po prostu anomalia, po prostu zwykłemu Kowalskiemu, normalnemu po prostu nie przystoi. To wszystko, co chciałem powiedzieć. Ludzie, zastanówcie się, co wy robicie. Każdy każdemu może oczy otworzyć. Nie musi to być żaden publicysta. Wystarczy zacząć szukać, czytać, zapoznawać się z materiałami, a nie tylko z nagłówkami. Bo bardzo często ludzie zamiast przeczytać cały artykuł, czytają nagłówek i od razu już mają wyrobione swoje zdanie. A to to, a to to, a to tamto. Ale nikt nie zdaje sobie sprawy, co pod tym tak zwanym dużym nagłówkiem się ukrywa. Może tak naprawdę chodzi o coś innego. A wy jak myślicie? Czy to nie jest podejrzane? Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.